Hejka, witajcie bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na moim nowym kanale. Y, możecie już kojarzyć mnie z YouTube'a, ponieważ mam kanał, zaraz wyświetli się, wyświetli się gdzieś tutaj nazwa. Więc to jest właśnie nazwa mojego kanału, Maniusia Mania, zapraszam. Mm, pewnie będą pytania, czemu zmieniłem kanał. I nie, nie zmieniam kanału, tylko stworzyłam nowy kanał, na którym głównie będę nagrywać MovieStarPlanet, a na pierwszym kanale będą filmiki innego typu po prostu. Więc to na tyle można powiedzieć rzeczy informacyjnych, a teraz po prostu zapoznam Was z moim kontem. Nazwa to Mandzia zero osiem, możecie zapraszać do znajomych, limit mam do dwustu czterdziestu znajomych z V I P-em tysiąc dwieście, ponieważ mam piętnasty level. Ym, ym, członkiem MovieStarPlanet jestem od października dwa tysiące czternastego roku i nie chwalę się levelem, tylko po prostu mówię, że dwieście czterdzieści znajomych mogę mieć dzięki piętnastu, piętnastemu levelowi. Teraz chciałam pozdrowić trzy osoby. Więc pozdrawiam Superfale dwa, Laurę zero jeden dwa jeden, Agatkę równa się jeden. Więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli film się spodobał, zostaw łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Pa!